Cześć, dzień dobry. Czy naprawdę jest tak, że musisz dostosowywać swój styl zarządzania do każdego z pracowników z osobna, żeby koniec końców być uznanym za osobę, która zarządza z ludzką twarzą? Otóż nie. Dzisiaj zdejmę Ci ten mit z głowy i pokażę Ci, że zarządzanie zespołem i różnorodnością, bo zespół jest różny, bo ludzie są różni, nie polega na tym, że masz wszystko akceptować, tolerować i się naginać, wyginać po to, żeby no właśnie dostosować się do każdej z osób, a zarządzanie różnorodnością jest świadomym zarządzaniem potencjałem, którego potrzebujesz do rozwoju swego biznesu. I takie podejście naprawdę robi różnicę. Zacznijmy sobie od odpowiedzi na pytanie, skąd się w ogóle wzięło takie przekonanie, że ja mam dostrajać mój styl zarządzania do wszystkich ludzi w swoim zespole. No ono się wzięło z tego, że dzisiaj coraz więcej wiemy na temat tego, czym jest przywództwo, czym jest leadership. I on jest wpływaniem pozytywnie na innych po to, żeby wspólnie wygenerować efekt, na którym nam zależy. Co do defi- definicji, to tutaj wierzę, że mamy zgodę, jeśli słuchasz tego podcastu. Natomiast problem polega na tym, że my też uznajemy, że obojętnie z kim współpracujemy, to zawsze ta współpraca nam wyjdzie i po prostu ważne, żeby ktoś tylko miał zasoby intelektualne czy bagaż doświadczenia taki, że pomoże nam to cel zrealizować. Otóż nie. Problem z zarządzaniem bierze się z tego, że kiedy, zobacz, dobieramy osoby do zespołu, czy później robimy jakieś transfery w ramach zespołów po to, żeby stworzyć zespół projektowy, my ignorujemy to, kto i jak pracuje, ten aspekt kompetencji społecznych. I koniec końców zostajesz z grupą ludzi, którymi, uwaga, tak, masz zarządzić, tylko bardzo często dochodzi do sytuacji, kiedy tam są takie różnice, że one koniec końców temu celowi nie przyświecają, że tam są takie konfiguracje, że naprawdę jest ciężko i kończysz dzień z taką myślą, mam dość niańczenia ludzi, może powinienem, powinnam robić coś innego, a ja tego nie chcę. Chcę ci, ci dzisiaj to wyczyścić. Więc zacznijmy od tego, że kiedy dobierasz do zespołu nową osobę, kiedy no właśnie robisz jakieś roszady w projektach, przygotowując się do realizacji jakiegoś zadania, oprócz tego, co ktoś potrafi, co ktoś do tej pory osiągnął, potrzebujesz wziąć pod uwagę, jak ktoś pracuje, co dla niego ważne jest w pracy. Użyję takiej metafory. Kiedy no, wybierasz się w podróż, masz dojechać do punktu B, a jesteś w punkcie A.
No to naturalnie, że potrzebujesz wiedzieć, gdzie chcesz dojechać, nie? Jaką trasą będziecie jechać. Bierzesz swoich współtowarzyszy, oni mają mieć spakowane plecaki, no bo już nie pierwszy raz podróżowali, więc wiedzą, co jest potrzebne. Ale nie powiesz mi, że nie ma znaczenia to, jak ktoś podróżuje, nie? Jak lubi często robić sobie przerwy, jak się żywi w czasie tej podróży, nie? Gdzie lubi nocować. To wszystko ma znaczenie dla tego, jak szybko dotrzecie do punktu B i na jakim poziomie satysfakcji. To wszystko ma znaczenie właśnie dla pracy zespołowej. A kiedy zapraszasz do tej podróży ludzi, których kompetencje te twarde, to doświadczenie jest potrzebne, żeby tam dotrzeć, ale też bierzesz pod uwagę to, jak z kimś tobie się podróżuje, nie? Weźmiesz pod uwagę, czego ty oczekujesz, czego druga strona też potrzebuje, sprawdzisz, jak bardzo to jest spójne, no to z dużo większą satysfakcją i szybciej dotrzecie do tego celu. Nie będziecie się tak wykładać po drodze, nie? I się zatrzymywać i tam się obijać między siebie. Tak nie będzie. Więc zaczynając może od początku. Kiedy myślisz o rozwoju biznesu czy rozwoju swego zespołu, realizacji celów, to potrzebujesz zweryfikować, jakich kompetencji społecznych potrzebujesz do tego, żeby ten cel zrealizować. Kompetencje społeczne, czyli na przykład determinacja, poziom kreatywności, rozwiązywania problemu, analitycznego myślenia, sumienności, empatii, nastawienia na mierzalny wynik i tak dalej, i tak dalej. Badanie D I S C D trzy, ono ci na przykład diagnozuje i mierzy dziewiętnaście właśnie kompetencji społecznych. I zobacz, kiedy ty to wszystko wiesz, czego potrzebujesz, jakich kompetencji potrzebujesz do tego, żeby swój ten cel osiągnąć, to też rozumiesz, jak te osoby, które mają te kompetencje, będą je realizować, bo za tą kompetencją stoi też sposób, jak ja ją wyrażam, jak ja ją wnoszę, nie? Z czym się to dla mnie wiąże. Więc po pierwsze, mapujemy sobie to, jakich kompetencji potrzebujemy, żeby zrealizować ten nasz cel. Kiedy rekrutujemy, zapraszamy do zespołu, to bierzemy pod uwagę nie tylko, co ktoś robił i ma robić, ale jak z tą osobą będzie nam się pracowało. Bo uwaga, kiedy tego nie zrobimy, to naprawdę jest nam ciężko zarządzać i dostrajać się do każdego. Powiedzmy, kiedy ja bym zespół Effectiveness zaprosiła osobę, a zdarzyło mi się to, zaprosić osobę, z którą nie będę miała zgody na poziomie chociażby na przykład wartości w miejscu pracy. Nie będzie zgody co do tego, jak podejmujemy decyzje, czym się kierujemy, na czym się koncentrujemy, to choćby mi nie wiem kto mówił, że no, miarą mojego leadershipu jest moja efektywność. Guzik prawda, albo ta osoba odejdzie, albo wcześniej czy później ja ją zwolnię, bo koniec końców nie da się tak długo naginać. Będzie spadało zaangażowanie, nie będziemy realizować celów na określonym poziomie. Dlatego dzisiaj, dobierając do zespołu osoby, ja sprawdzam, co ktoś robi, co ma robić, ale też jak będzie działał. A to wszystko dzisiaj jesteśmy w stanie przewidywać. Więc to mamy zmapowane. Zapraszamy wtedy osoby, które właśnie mają wypełnić te luki kompetencyjne, ale też na poziomie tego myślenia, jak pracujemy, co sobie cenimy we współpracy, no tutaj musimy mieć zgodność, żeby w ogóle dało się dostrajać do ludzi, żeby to nie było nadmiernym obciążeniem. Nie? Więc w tym oczekiwaniu do dostrajania się co do stylu zarządzania do ludzi, no to też musimy mieć umiar i wiedzieć, że nie z każdym to się da zrobić, więc potrzebujemy mieć właściwą konfigurację w naszym zespole. No kiedy mamy to zrobione, to ważne, my jako osoby prowadzące zespoły potrzebujemy nauczyć się zarządzania różnorodnością, rozumieć, czym są kompetencje, jak nimi zarządzać, jak pobudzać kogoś do tego, żeby on działał w zgodzie z tym, do czego ma potencjał, co jest jego najmocniejszą stroną. I to nie jest znowu tak, że masz teraz znowu do wszystkich wyuczać się, jak z każdym pracować. Nie. To możesz te kompetencje porównać do znaków drogowych. No jak raz się ich nauczysz, to bez względu na to, w jakim państwie się znajdziesz, no to będziesz w stanie prowadzić samochód. Kiedy ja zamieszkałam w Stanach, musiałam rzeczywiście zrobić prawo jazdy. W Stanach jest część innych znaków drogowych, ja się musiałam ich douczyć, ale to nie znaczy, że ja musiałam się uczyć wszystkiego od początku, nie? I że musiałam ten mój styl prowadzenia samochodu dostroić sto procent do tego, w jakich warunkach dzisiaj mieszkam. Zupełnie nie. Ja bazę mam, ale ja dzisiaj znam wzorzec tego, jak się prowadzi samochód w Polsce, a jak się, jakie są zasady prowadzenia i jazdy w Stanach Zjednoczonych i akurat na przykład w stanie Ohio, bo tutaj też każdy stan ma swoje zasady, swoje znaki drogowe. One się nieco będą różnić. Więc to Ci chciałam pokazać, że to nie jest tak, że do każdego sto procent inaczej. To, do czego chcę Cię dzisiaj też zaprosić, do takiego myślenia o tym, że Ty masz za nie tyle zarządzać ludźmi. Nie? O, bo czasem niektórzy mówią, ale ludzie są dorośli, co ja mam nimi zarządzać? Nie. Myśl sobie o tym w ten sposób. Ty masz zarządzać kompetencjami.
których potrzebujesz do rozwoju swego biznesu. Te kompetencje naturalnie mają ludzie, więc ty potrzebujesz rozumieć, jak poszczególnymi kompetencjami zarządzać, żeby właśnie wydobyć z nich to, co masz najlepszego, mają najlepszego do zaoferowania. Potrzebujesz rozumieć, co się dzieje w interakcji z taką czy z inną osobowością, żeby wyłapać, co może prowokować trudności we współpracy, gdzieś jakieś blokady w tym, w jakim tempie realizujecie zadania i idziecie w kierunku celu. Ale to mówię, to nie oznacza, że do każdego masz podchodzić inaczej. Inny przykład przyszedł mi do głowy, więc się podzielę, że zobacz, tak jak jest z C R M-em, tak? Kiedy mamy pracować, wdrażamy C R M w firmie, przechodzisz do innej firmy, no to nie oznacza, że masz, yy, uczyć się go od początku. No ty znasz pewne zasady, które rządzą się, e, C R M-em. Poznajesz pewne niuanse z tym związane, no ale sama istota tego, czemu on służy i dlaczego, e, jest wprowadzany, zakładam, że cała mechanika tego jest, e, podobna. Więc, em, chcę zostawić Cię z takim też myśleniem i pamiętaniem o tym, że nie warto wierzyć w to, że no, chcąc być liderem z ludzką twarzą, to ty masz teraz stawać na głowie i naprawdę do każdego podchodzić indywidualnie. Jeśli czujesz gdzieś przeciążenie w tym obszarze, sprawdź dwie kwestie. Czy znasz, czy potrafisz zarządzać kompetencjami, a tego można się nauczyć, nie? Czy znasz ten mechanizm? Tego uczymy chociażby w Effectiveness. A dwa, czy masz osoby, których kompetencje są spójne z tym, jak realizujecie cele, czy gdzieś nie następuje konflikt, który nie pozwala, choćby nie wiem co, właśnie do tego celu zmierzać i wspólnie go zrealizować. I to jest to, co Ci przygotowałam na dziś, myśląc o zarządzaniu różnorodnością. I tak jak zawsze, też na koniec tego odcinka proszę Cię, jeśli te treści są dla Ciebie ważne, daj znać na, na platformie, na której odsłuchujesz, oglądasz ten odcinek. Też jeśli masz pomysły, e, wokół tego, jakim tematom powinnam się przyjrzeć, jakie tematy podjąć, to zapraszam Cię do kontaktu. Za dziś Ci bardzo dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia za dwa tygodnie.